Siemanko, jestem Robert, hodowca królików. W dzisiejszym odcinku damy sobie królikom e, kapusty. Mam już sobie tutaj pokroiłem, po, pokroiłem w domu. E, jeśli wam się taki film spodobał, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję, napiszcie fajny komentarz. Was pozdrowię w następnym odcinku. Teraz coś nie mogliście komentarzy pisać, bo e, ciągle źle nakliknąłem, ale teraz już będziecie normalnie pisać komentarze. Belk, wracasz, wracaj, ale ślizgo tu powiem wam, tu jest najgorzej. Tam, gdzie woda była wy, wylewana, błoto już się zrobiło całkiem. Gdzie tam, Belk, idziesz? Idziesz. Dobra. A więc ja się zabieram do im dawania. Tu jeszcze jest trochę marchewki. No, po takim małym kawałku, ale nie tylko to, bo jeszcze później dostaną. Tak próbuję im dać po gdzieś tyle, ale za dużo też im nie będę dawał. Belk. Jakie długie uszy ma, powiem wam. Dobra, tutaj już mają dane, te dwa mają. Barania teraz i bara i ten. Ja se tu powieszę, żeby im lepiej dawać. Barani dajemy, cyk. Belk. Da, idziesz. No. Wczoraj dostały ode mnie króliki ten yy, też kapusty troszeczkę dostały, bo yy, jeszcze dzisiaj dostaną ode mnie siana, więc dużo yy, tej kapusty im nie daję, bo tak, żeby chociaż trochę mieli do, na zagryzkę, bo dostaną jeszcze ode mnie tak i tak yy, ten, jak to się nazywa, siano, więc nie, nie daję im tak dużo. Dobra, samiczka ma. Belk chyba nie może być tu na dole, powiem wam. Miniaturka ma dane. Patrzcie Belga. Ma jedzenie. Nie idzie, jeśli popatrzy. Temu jeszcze trochę i tej.
No i trochę tu od marchewki mam. Żeby też im dać. Samczykowi jeszcze dam. Tutaj do góry. Bo on dostał trochę mniej kapusty. I ten biały, nie ten, tylko tamten na dole. Belk. No, dobry, umie. Jakby się uczyło, to by umiała grać nawet w piłkę nożną. Temu już to wszystko wsypię. Barani. Dobra, barania ma. Belk, patrzcie, jakie długie uszy. Takie napozowanie by mogła mieć. Patrzcie. Ale ciężko on jać. Jakie długie uszy ma. Ładne uszy. Zdrowe uszy ma. Zdrowe uszy, o. Samiczka. Ładny królik. Napasiony, powiem wam, zdrowe uszy. Dobra. Do klatki. Masz jedzenie. I zamykam już sobie króliki od barani. I będziemy kończyć filmik. Mamy sto pięćdziesiąt cztery suby. Lecimy po sto pięćdziesiąt pięć. Jeden subskrybent. I po sto sześćdziesiąt później polecimy sobie. Dobra, tu już zamknięte, teraz tak. Tylko i będziemy se kończyć filmik. Tutaj tylko zamknę se. O, tutaj też. Nawet długi ten film. Powiem wam. Dobra, miniaturka tylko została się. Jutro spróbuję zrobić odcinek tak już yy, od rana, żeby byście se pooglądali, żeby tutaj zamykam, no i kończymy. Więc jeśli wam się taki film spodobał, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję, napiszcie fajny komentarz. Was pozdrowię w następnym odcinku i trzymajcie się i cześć.